Cześć wszystkim i każdemu z osobna, z tej strony NostrAdamuss i zapraszam do kolejnego odcinka z gry Medieval Dynasty. W dzisiejszym odcinku znaczy, pójdziemy dalej robić yy, misję Sambora, gdyż w ostatnim nam kazali do niego wrócić następnego dnia. Yy, I zobaczymy, co nam dalej od nas chce. I jeśli nas bardzo nie zagada, nie każe nam nigdzie daleko łazić, to możliwe, że sobie postawimy nowe budynki dzisiaj. A w ogóle ten, ten troszkę przeciążony. Znaczy przeciążony. Mam trochę mało miejsca na, na te, na ewentualne po drodze surowce jakieś. Więc sobie odłożymy, chociaż w sumie trochę mam, mamy kłód, bo nazbierałem chyba po ostatnim odcinku, z tego co pamiętam. Hmm, więc zanim tam pójdziemy, to mm, zrobimy sobie z tego na wszelki wypadek włócznie. Jakby nas jakieś licho miało zaatakować. W sumie można było trochę zjeść. O, mamy w sumie podpłomyk, to sobie zjemy. I uzupełnimy resztę jagodami. Żeby być już w pełni najedzony, chociaż w sumie tak myślę, nie trzeba było aż tyle tego zjadać, bo z nową porą roku się resetują statystyki jedzenia wody. I to jest fajny patent, żeby sobie takie żarcie właśnie przyoszczędzić. No i tak tych jagód nazbieramy i zostawimy w stodole. Nie będziemy ich sprzedawać, bo jeśli pójdziemy w rolnictwo, będziemy potrzebowali mm, przynajmniej na początek zgnilizny, z której zrobimy yy, nawóz. Więc to nam fajnie zgnije, potem to przetworzymy, ale będzie trzeba jeszcze najpierw odblokować stodołę. Z tym myślę nie będzie większego problemu, bo stworzymy sobie pole, stworzymy sobie tą grackę i za każde kopanie dostaniemy yy, punkty doświadczenia, za to punkty technologii i sobie bez problemu tą stodołę odblokujemy, więc możliwe, że w następnym odcinku właśnie zaczniemy powoli organizować sobie nasz areał. Nie no, ładnie tutaj jest jednak. Ładna okolica nam się trafiła.
W ogóle tak sobie myślałem, czy gdzieś w przyszłości, jak odblokujemy studnię, czy gdzieś może tutaj się rozlokować. Gdzieś w jednym miejscu jest taki kawał płaskiego terenu i nadawałby się właśnie fajnie, o chyba tutaj, na jakieś budynki, coś ten deseń. Fajnie by to się, się sprawdzało, tym bardziej, że tu jest blisko do lasów też. I takich lasów dosyć, że tak powiem, wyposażonych w zwierzynę. I byłaby fajna okolica właśnie do polowania i tak dalej. Ale to może, może kiedyś. Dobra, trzeba tutaj uważać na wilki, bo tu wilki jednak są. Tak szybko czmychniemy. Tam byłem w, tym, w tych namiotach już chyba. Dobra, rano jazda. Bach, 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 cicho. Cicho. Ale on tupie. Dobra, tam coś jest. Dobra, trochę zregenerujmy sobie kondycji. Bo jak coś nas napadnie, to żeby mieć się czym bronić. Dobra, podjazd. Ale cykam się jeszcze trochę tych wilków, bo my jesteśmy jednak słabo uzupełnieni. Znaczy słabo fu, uzupełnieni. No ciency jesteśmy generalnie i to trochę nie byłby dobry pomysł. Dobra, Sambor. Co znowu? Czy przesyłka już gotowa? Tak, zapakowana. Ciepła? Nie, jestem całkiem pewien, że... O, idź do Turku, przekazałem, no, jak sobie życzysz. Dobra. Dobra, zanim tam pójdziemy, musicie dać mi chwilę, bo niestety trochę mam katar, a nie chcę wam trzeszczeć do słuchawki, więc za chwilę wracam. A. Dobra, idziemy dalej. To tu są dziki, z tego co pamiętam, a nie też nie chciałbym na razie wpaść. Tak sobie bardziej boję się na razie w tej grze dzikiej zwierzyny jak bandytów, którzy podobno też grasują. Aczkolwiek jeszcze ich nie spotkałem. Dobra, jazda. Trzymajmy się drogi, to może nic nas nie zaskoczy. Żaden niedźwiedź czy, czy tym podobne cudawianki.
No trochę trzeba się nabiegać jednak. I nie mogę się doczekać, kiedy będziemy mieli w końcu jakiś środek transportu. Mam na myśli tutaj konkretnie konia. Yy, bo nie wiem, czy wspominałem o tym, ale dodali konie w tej grze, więc można się w miarę szybko teraz przemieszczać. Dobra, teraz gdzie? Chyba pójdziemy w... O Jezu, to aż tam. Tędy czy tędy jeden grzyb. A tu zobaczymy sobie... Nie, tędy idziemy. O kuźwa! Jezu, kochany, szybko uciekać! Jezu, nie! Gdzie to? Kurde, won, poszło mnie stąd. Ale mnie przestraszyli, kurde. Uff. Nie zaatakował mnie. O, rany. Ale mi... To to wełna przyda się. Wełniana dziś też się przyda i wełniana tkanina. Nie ma nic więcej. O, rany. Dobra, gdzie to? Tędy, tak? Jakie dźwięki? Co to było? Zaraz to tędy. Gdzie to mamy? Tędy mamy iść. Co to? Nie, kamień. Jezu, teraz się będę cykał każdego kamienia, no serio. O rany. Dobra, już. Ile mamy w ogóle włóczni? Pięć włóczni. No to teoretycznie byśmy z tym dzikiem dali radę. Ale wiecie, no wolę nie ryzykować teraz jeszcze. Spróbujmy się właśnie trochę pociągnąć fabułę, to po pierwsze. Po drugie rozbudować się trochę z wioską i rozwinąć nasze umiejętności, a to zrobimy właśnie ten, no, polując, budując, zbierając i tak dalej, ale tego nie będę robił na odcinku, bo to jest generalnie nudne. Polo... Co to? A, te. Tak? Albo królik. Yy, możliwe, że polowanie zrobimy sobie już na odcinku, więc tam się trochę poskradamy. Rozkminie mniej więcej, gdzie jaka zwierzyna występuje. Znaczy, to naszej lokalizacji bardzo blisko jest spawn saren, jeleni i tym podobnych. Yy, tylko tam w górę za budynkami jest tam dosyć bezpiecznie. Tam występują co prawda dziki, ale, yy, ale ten dzik jest jeden, maksymalnie dwa z tego co pamiętam. Więc z tym akurat nie będzie najmniejszego problemu.
Dobra, jesteśmy już chyba w miarę blisko. To teren jest otwarty, więc tutaj nas nic raczej nie zaskoczy, takich niespodziewanych, ale wchodzimy do lasu i tego lasu troszkę można się oba... O, miedziany sierp, zajebiście. Gliniany dzban, to niezły dzban. Coś jeszcze tu jest? O, słomiany kapelusz. Na pewno się przyda, jak nie, no to może go założymy od razu. Czemu by, bo czemu by nie? Od razu zawsze trochę tam doda nam ochrony, przynajmniej przed słońcem, bo mamy lato. Dobra, i to musimy wejść w las, tak? Jest jak ja nie lubię po tych lasach chodzić, tak jak widzieliście. Zachrumka coś i już zaraz jest stres, że nas napadną, czy zgwałcą i w ogóle. Co to? Deska, kłoda. I co, tyle? Chyba tyle. Dobra, jesteśmy już blisko, więc tutaj raczej już chyba nas nic nie powinno zaskoczyć, aczkolwiek wydaje mi się, że... Co to? A. Wydaje mi się, że w jednej z wiosek było właśnie przy samej wiosce spawn dzików, więc też musimy uważać. Dobra, schowaj dzidę. Gdzie mamy iść? Tu mamy iść. To ty? Nie, nie ty. O, te jest, dobra. A niech mnie osioł kopnie. Słucham? Cie, jedno ciemne, drugie jasne, oba równie mocno krasne. Twe oczy. Musisz zatem nazywać się... Czekajcie chwilę. Kurde. Ma się zeza czasami. Twoja... Racimir, jestem Wolrad. Właściwie Racimer. No nieważne, skąd masz moje imię. Znałem twojego wujka Jordana, poza tym zawsze byłem dobry z imionami Ranigaś. Co właściwie tutaj robisz? Nigdy nie spodziewałem się, że zobaczę cię we własnej osobie. Sambor mnie do ciebie przysłał, prosił, bym przekazał ci tę paczkę. Och, moje drogie dziecko, na twoim miejscu bym to bezzwłocznie wyrzucił. Co? Dlaczego? Cóż, biorąc pod uwagę fakt, że znam tego gościa od ponad dwudziestu lat i to, że czuję tę paczkę już stąd, mogę ci zagwarantować, że zawiera jego stolec. Bleh. Co do cholery jest z nim nie tak? Ha, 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 nie udało mu się nabrać mistrza dowcipów, ale tobie widać wyciął niezły numer. Numer dwa, ha, ha, ha.
To niesamowicie dziecinne. Dziękuję, Radamerze. Staram się jak mogę utrzymać formę. To nie miał być komplement. W każdym razie mam nadzieję, że paczka z kupą to nie jedyna rzecz, jaka cię do mnie sprowadza. Ależ nie, rozmawiałam z Uniegostem i Samborem o bandzie, a zatem wiesz o tym wspaniale. Bałbym się, że zaraz coś chlapnę niepotrzebnie. Musielibyśmy, musieliśmy być bardzo ostrożni, aby nikomu nie mówić o naszych działaniach. Zawsze starać się być niewidzialnym, anonimowym. Pewnie zostanie kasztelanem musiało być dziwne dla Jordana, tyle uwagi skupionej na nim. Mój wujek był kasztelanem? Zgadza się, u niego przejął jego funkcję, gdy ten zmarł. Nie widziałeś o tym? Nie, u niego nigdy o tym nie wspomniał. Może wyleciało mu z głowy. Chętnie wysłuchałbym kolejnej historii. Staram się dowiedzieć o wuju, ile tylko mogę. Dobrze, że mnie odnalazł. W takim razie uwielbiam wspominać przygody Mrocznych Widm. Znowu inna nazwa. Mrocznych Widm? To była nazwa naszej bandy. Nikt ci o tym nie powiedział? Te stare pryki ich zanikli pamięci. Wszystko ci opowiem, ale najpierw potrzebuję twojej pomocy. Nieopodal w lesie zebrała się spora wataka wilków. Boję się, że w każdej chwili mogą nas zaatakować. Jej, to brzmi poważnie. I tak, i tak jest, dlatego potrzebuję czym prędzej postawić palisadę. Mam już na nią plan. W zasadzie to nie będzie zwykła palisada, a drewniany labirynt wokół całych tutków. Wilki będą się w nim gubić i nigdy do nas nie trafią. To nie brzmi. Mam już wszystkie niezbędne narzędzia, jedyne czego mi teraz brakuje to kłód i właśnie w tym potrzebuję twojej pomocy. Nie ma sprawy, mogę ci pomóc w zbieraniu materiałów. Ile kłód potrzebujesz? Tysiąc. Chyba cię poje gościu. Tysiąc chyba? Żwawo, ram... Ja... No chyba ty sobie... Jak tysiąc? Toż tu kuźwa nawet tyle drzew nie ma. Jeszcze brzozy, kurde. Skąd ja ci... No nie mówcie, że... Nie no, kurde, serio. To mnie zaczyna... Dobra, i zaniesiemy to. Się nosić po kawałku, no bo kurde, to nie ma sensu. Gdzie ja to złożę? Co cię, Rudolf? Musisz się upewnić, nabrałem, nabierałeś mnie z tymi kłodami, prawda? Skąd taki pomysł? Wilki już się... Masz... Jezu! Kurde, tyle stresu w tym odcinku, że ja nie wiem. Tylko się zgrywałem, jest jednak coś, w czym potrzebuję twojej pomocy. Potrzebuję, żebyś zabił moją krowę. Taki dowcip, nie możesz mówić serio. Obawiam się, że tym razem to nie żart. Kupiliśmy tę krowę lata temu, nazywa się Maryla. Przestała już dawać mleko jakiś czas temu i moja żona na nalegała, żebyśmy ją ubili, póki mięso jeszcze nadaje się do zjedzenia, ale nie, nie jestem w stanie tego zrobić. Krowa stała się już częścią rodziny. Dzieciaki dorastały razem z nią, wszyscy dzielili wspólne wspomnienia. Dzielisz wspomnienia z krową? Oj, nie bądź taki, wiesz co mi chodzi. Zabijesz ją, tylko nie na moich oczach.
Nie, nie chcę zabijać twojej krowy, człowieku. Powiedz to mojej żonie. Ciśnie mnie i ciśnie, ale zwyczajnie nie jestem w stanie tego zrobić. W porządku, postaram się coś zaradzić. W ogóle pierwsze co to przeróbmy te kłody, bo to troszkę za dużo waży jednak. Aha, i w ogóle. Mamy tu jakiegoś handlarza, bo bym chciał sprzedać trochę tych fantów. Dobra, pogadajmy z nią najpierw. Witaj, witaj, musi być żoną Wolrada. Tak jest, nazywam się Amanda, a ty? Na imię mi Racimir, jestem siostrzeńcem Jordana, w zasadzie to byłem. Przykro mi, skarbie, nigdy nie poznałem twojego wujka, ale on i Wolar z pewnością byli dobrymi przyjaciółmi. Mogę ci w czymś pomóc? Właściwie to przyszedłem, aby pomóc tobie. Wolar powiedział mi o Maryli. O, możesz to będziecie dziecku, dużemu dziecku zrobić jej? Nie. Czy jednak jesteś tak samo bezużyteczny jak on? Czemu w takim razie nie zrobisz tego sama? O czym ty mówisz? Czemu nie zabijesz krowy? Wyraźnie to ty masz z nią problem. No właśnie w sumie. Dlaczego ja miałbym? Ona jest to męska robota. Moja mama zabijała koguty na rosół wiele razy, kiedy byłem młody. Oczywiście, że mogłabym to zrobić, ale to on powinien nauczyć się podejmować ciężkie decyzje, wybierać mniejsze zło. Wolard jest zbyt miękki na ten świat. Czy opowiadał ci kiedykolwiek, co on i Jordan robili zawodowo? Tak, byli wędrownymi handlarzami czegoś tam. Dlaczego pytasz? Bez powodu, słuchaj. Wiem, że to nie moja sprawa, ale nie powinnaś przymuszać swojego męża w taki sposób. Zgadza się, to nie twoja sprawa, młody człowieku, a ja wcale nie znam nikogo innego, kto przywiązałby się w taki sposób do zwierzęcia hodowlanego. To nie jest słabość, to empatia i powinna być ona chwalona, nie karcona. Ale on, on jest... E, masz rację, jest jaki jest i za to go kocham. Pewnie jakoś sobie poradziłem bez mięsa w tym sezonie. Krucho u nas z pieniędzmi na ten moment. Z pewnością poradzicie. Pozwól mi z tym pomóc. Takie nieźle radzę sobie z włócznią i łukiem. Pójść poważnie, to byłoby ogromną pomoc. Oczywiście, ile miejsca potrzebujecie? trzydzieści sztuk. Wrócę do... No i to jest jakiś w sumie konkret. Możemy iść na jakieś polowanie i coś może znajdziemy, bo tak to w ogóle pozbyć się tego Holender. Nie ma tu jakiegoś handlarza. Do jasnej. Dobra, coś trzeba wziąć, wypierniczyć. Jagody. Dobra, zjedzmy te jagody. Ile tam ich mamy? Bo musimy się trochę odciążyć.
Sobie te jagody właśnie mogłem odstawić, to byśmy mieli zawsze te parę kilo więcej. Dobra, teraz nie boimy się dzików, nie boimy się nikogo. A tak! Co to szeleści? Ciekawe, czy coś tu w ogóle znajdziemy tak swoją drogą. Na szczęście mamy jeszcze w miarę... Zaraz, jak jest ten? A, jeszcze jest w miarę wcześnie, więc myślę, że... O, jakiś królik. Nawet dwa króliki. Czyli idziemy chyba w dobrym kierunku. Kurde, nic w tych kaszczach. O, jest jeleń. To kurde, właśnie. O, jest sarna. To skradajmy się do niej. Gdzie ona? Yy. Cicho. O. O. Jest, mamy to. O, jeszcze mamy od razu dwa zadania, świetnie. Dobra, ile ona nam da? piętnaście. Czyli jak dobrze pójdzie, jeszcze jedna sarenka. Nie ma tu nic bliżej? Nie widzę, to spróbuję podejść tam. I o kurde. Jeszcze nie trafiłem. Nie kto. Gdzie ta włócznia? Tu jest, dobra. Nawet waży to mięcho, kur, cholera. Gdzie to? Tam jest, dobra. O, jeleń idzie w naszą stronę. Świetnie. Kurde. Teraz go nie dogonię. Jest, mamy to. Obskurujmy, ciekawe ile on nam da. Dobra, mamy to. O cholera, ja to do jutra zajdę chyba tam. Tylko w ogóle mam wrażenie, że się zbliża wieczór. Dobra, walić to. Co mamy tu do wywalenia? Kamienie wywalić. Kłody, patyki wywalić, ile się da. Pióra wełniane to, to waży, waży, waży. Co tu mamy jeszcze?
No, te włócznie cholera ważą sporo, ale dobra, to przynajmniej możemy się już jakoś tak, jako tako poruszać. Może jeszcze po drodze gdzieś zbierzemy tych króliczki, nie króliczki. O kurde, noc się zbliża. Patyki nam się przydadzą na przenocowanie. Najwyżej już dokończymy to w następnym dniu, bo raczej za dnia nie zdążymy wrócić na hacjendę, bo jest to kawałek drogi. Chyba że szybko nam się uda, ale coś czuję, że nas ten gość zagada. Mam twoje mięso, dzięki pewnością wam pomogę, mana. Mam nadzieję, że ci się przyda. Z pewnością bywaj. Dobra, możemy się w końcu poruszać. Teraz mamy z tym tym gościem do pogadania. W ogóle nas, ile potrzebujemy na ognisko? Zaraz nie to. Gdzie to te ogniska? Zawróć. Tu chyba, tak? szesnaście patyków. Dobra, to idzie ogarnąć. Gdzie on polas? Gdzie on jest? A, do chaty się schował. Świetnie. Jak poszło? Co byś powiedział na to, że Maryla ma się dobrze, a Amanda jest z tego powodu szczęśliwa? Nazwał cię kłamcą, wycałował i ci się oświadczył. W takim razie uczyń mnie najszczęśliwszym facetem w dolinie, mężuś. Poważnie, jak tego dokonałaś? Chyba nigdy się do mnie dowiesz. Niech tak będzie, młody. Dzięki ci, roszpunko, stokrotne dzięki. Co w takim razie z opowieścią o bandzie? Oczywiście, umowa to umowa, przyjacielu. Zanim spotkałem Jordana i bandę, byłem... Pewnie byłbyś mnie nazwał artystą hazardu albo profesjonalnym graczem w kości, ale znacznie łatwiej byłoby nazwać mnie drobnym cwaniaczkiem. O Jezu, sorki. Przemierzałem drogę od karczmy do karczmy, gdzie używając moich wyważonych kości wygrywałem trochę monet, byłem całkiem niezły w twoim, swoim przekręcie, ale Jordan momentalnie mnie rozczytał. Jego spojrzenie wypaliło mi dziurę w dłoni. Zjeżdżaj! Kiedy podmieniłem kości. Kiedy odważyłem się zerknąć w jego stronę, zobaczyłem, jak się uśmiecha. Mimo że wiedziałem, że oszu- wiedział, że oszukuje, to nigdy, yy, to gdy przegrał, nic nie powiedział. Wstał, ucisnął moją dłoń i wyszedł. Byłem zaintrygowany jak nigdy przedtem, więc postanowiłem go śledzić. Ujrzałem, jak się spotyka z resztą bandy i ich również zacząłem śledzić. Nawet nie wiem, kiedy straciłem z oczu Sambora, aż nagle złapał mnie od tyłu. Ten olbrzym podniósł mnie za gardło jedną ręką, zagroził, że mnie zabije przy następnym spotkaniu. Mądrą decyzją byłoby uciec i nigdy nie więcej nie zbliżać się do tych ludzi, ale nigdy nie należałem do mądrych, zatem śledziłem ich dalej. Następnym razem do gróźb Sambora dołączył pobicie. Przez następne dwa tygodnie nie widziałem nic na lewe oko, jednak nie przestałem, byli coraz bardziej mną zirytowani, więc postawi... postanowili mnie całkowicie zignorować. Nie przeszkadzało im, że za nimi jechałem, potem przestało im przeszkadzać to, że jechałem obok nich, a potem przy nich.
Zacząłem zatem obozować razem z nimi, jeść razem z nimi. Finalnie któregoś dnia weszli oni do tawerny, ja siadłem do stołu, a Jordan podał mi kubek i talerz, tak jak wszystkim innym. U niego zapytał mnie o imię i tak to się zaczęło. Stałem się częścią rodziny. Czyli byłeś jak bezpański pies, który nie chciał odpuścić. Dokładnie tak. Wiem, jak głupio to brzmi, żałośnie wręcz, ale patrząc wstecz, to była najlepsza decyzja, jaką kiedykolwiek podjąłem. Oczywiście nabijali się ze mnie z tego powodu. Na początku trochę inaczej mnie traktowali, byłem te, też najmłodszym z nich, ale po pewnym czasie czułem się jak prawdziwy członek bandy. I wiem, że byłem przez nich kochany. To naprawdę piękne. Nigdy nie zapomnę swojej pierwszej misji. Wyrabialiśmy hrabinę w przepisanie swojej rezydencji na sierociniec. To było wspaniałe. Czułem się podekscytowany i sprawiedliwy jednocześnie. Szlachetny oszust. Miejsce, miejsce poczucia winy zastąpiło uczucie spełnienia i poszło mi całkiem, też całkiem nieźle. Nawet prawa ręka Jordana mnie pochwaliła. Ojciec Uniegosta. Uniegosta? Czos. Oj, Jordan zdecydowanie byli jak bracia, ale wydaje mi się, że zawsze było dla wszystkich jasne, że to Kestel była druga po szefie. Kestela? Kto to taki? Nie powiedział ci o niej? W takim razie i ja nie powinienem. To nie moja historia do opowiedzenia. Powinieneś porozmawiać z Ogniegostem. Tak zrobię. To była ogromna przyjemność móc cię poznać, Wolradzie. Ciebie tak samo, Jordan. Zdecydowanie by cię polubił. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Do następnego dnia razu. Ratatuj. Do następnego. No i kurde się zrobiło. O!
Hello, traveler.
O! A, czyli nie możemy jej podrywać.
Goodbye.
A, szkoda. I dobra, wiem o tym. Mogę ją podrywać. Dobra, zbierzmy te patyki, bo niestety nie wrócimy do tego, a przy ognisku możemy sobie się wyspać. Potrzebujemy tam szesnaście, tak? To jeszcze jeden. Idźmy gdzieś nad rzekę, bo przy wiosce chyba się nie będziemy mogli pobudować. No, tu jest nawet wyspa jakaś. Dobra, dawaj dzidę. No, no w sumie przepłyniemy na drugą stronę. Co nam szkodzi? Nic nam nie szkodzi. Może nam krokodyl nie wciągnie. I sobie tutaj na środku, na legalu sobie przycupniemy. Postaw ognisko. Dobra, rozpal. I co? Śpimy. W następnym odcinku, znaczy no w tym odcinku w sumie jeszcze wrócimy do, do tego, na hacjendę. Wróciliśmy na hacjendę. Co się stanęło?
No dobra, to chyba nam steleportowało, czyli ten, jak porę roku przechodzimy, to widocznie nam steleportuje prosto na chatę. No, to jest dobry patent w sumie, bo gdzieś pójdzie, dobrze jest ostatniego dnia pójść do kopalni gdzieś, nazbierać tych surowców ile się da, wrócić na chatę i to w sumie posortować, więc to jest, kurde, dobry myk. To można stosować. Dobra, dosyć tego gadania, bo dzień ucieka, mamy dokończyć, porozmawiać z Uniegostem. Myślę porobić jakieś zadanka. Zobaczymy, jak wyjdzie w następnym odcinku. Także to by było na tyle. Dzięki, że ze mną byliście. Pamiętajcie o łapeczce w górę, jeśli się spodobało. Oczywiście komentarz, zawsze to dla mnie bardzo miłe, jeśli ktoś do mnie pisze. Także cóż, tyle. Trzymajcie się i do następnego. Hej!